Nabijamy Big Boxa na najgorszym trybie w Polsce, czyli na Gem Grabie. Mamy, mamy, mamy opening do niego. Tylko Brawl Boxy zbieram. Zastanawiam się, kim by tutaj zagrać na Gem Grabie, aby wygrać, bo już teraz chyba będę czwarty raz do tego podchodził. Więc zostawcie suba, lajka, dzwonek, jak jesteście tu nowi, aby nie przegapić żadnych filmów, żadnych powiadomień. Sandy, Jean i Rico. Jeszcze nigdy nie grałem z Sandy. I moje marzenie się właśnie spełniło. Jest, zauważyłem. Jen, jak epicko. Okej. Win. Nie, to nie miało sensu, gdyby Jingo... Nie! Bam, bam, bam! Ale naprawdę gościu Sandy umie grać. Nie wiem, czy to gościu, ale... No bo chyba raczej nie gosteczka, nie? W Brawl Stars będzie grała Senia. To by naprawdę wtedy było takie lol, nie? Ale naprawdę dobrze gra ta Sandy, nie? Moim zdaniem to na star playera zasługuje, nie? Ale wreszcie jestem w takiej drużynie, która wygrywa, nie? Ała, ale mnie ta Shelly zgarnia. Dlaczego my ich teraz zabić w ogóle nie możemy? A! To nie miało sensu, to było pułapka! Pułapka! Nie! Nie. No za co, panie? No i teraz zobaczmy, kim by tutaj zagrać. Piszcie w komentarzach, kim by tu zagrać. Przemyślałem, przemyślałem i stwierdziłem, że El Primo. Bardziej wkurzony nigdy nie byłem. Wbijajcie jeszcze raz na kanał Dimitri T V, gdzie będzie krótki filmik. No, mam nadzieję, że w, że w sześciu minutach się zamkniemy. Wcześniej nagrywałem długi, ale zamiast cięcia zrobiłem koniec. Ale to, to nawet graliśmy z Lodzikiem! Hurra! Powiem wam, że teraz no nawet tak nie najgorzej idzie, nie?
Dobra, Kruk mnie właśnie dojechał. Ale ból. No tak nie najgorzej, serio gra. No ale Shelly z ulcikiem, no to nawet El Primo nie podskoczy. Ja z telefonami spadam, mam za sezon się nie zdziwić. Nie no, minus tak pięćdziesiąt, tak spadnę pewnie coś. Gdzieś mam nadzieję, że nie za dużo, bo mm, nie nadrabiam tych pucharków. Nie, zaraz będzie koniec sezonu! W kolejnym mam w planach nabić tysiąc pucharów. Czy mi się uda? Nie wiem. Nie wiem, zobaczę. Ależ oni mocno mają. No i to nie miało najmniejszego sensu. Przyłożenie! U, ból, jak tam się wtrąbił. Osłaniać Bula! Bula! A! Nie mogą zebrać ani jednego kryształa, ale to nie miało sensu, to wtrąbianie. A! Jezu, jakie to są emocje! To tylko w końcu gra, ale to są emocje. Ale to są emocje straszne. I te dobre, i te teraz złe mi się nasuwają, że przegramy, a te dobre, że jeszcze jakiś fart zabije kruka. No i ból. <sighs> Druga przegrana. No a żadnym trybie nie idzie tak trudno jak na Gem Grabie. Jest! Wreszcie ktoś ma Piper. I to ze szczęścia tak naprawdę teraz nie mówię. Shelly tylko na, na takim spin powerze? Shelly tylko na szóstym. Bam! Chcesz, chcesz się bić? No, chciała naklepę narkomanko jedno. Aaaa! No, z Piperką to ja nie mam szans, kiedy ja mam parę H P. No, Piperka gra jak Pipera, nie? Ale... Okej, ja tam na poświęty. Teraz ja bym bólem ulta dał. No. Kto chce się bić? Ty chcesz się bić. Dobra. No akurat Barley nie jest najlepszą postacią na noszenie tych klejnotów.
Aj, aj, aj. Znaczy nie wiem, jak tu na szele właśnie wjechać. Nie, bo, bo jak na szele wjedziemy, to już mamy grę wygraną, nie? Ale chodzi o to, że jak na nikogo innego... Dobra. Wreszcie jakiś dobry nosiciel klejnotów. Bam, bam. Aaaa! No i dlaczego my nie mamy tego jednego durnego... Po raz pierwszy raz w Polsce mamy obliczanie! Jaka najbiara. Eee! Nie. No i dlaczego? Ból, zbieraj to. Ach, ach, no i dlaczego ja tu teraz tak kozaczę? Będzie big box, będzie big box. Ja już się jaram. Opening robię tylko zwyczajnych boxów. Żyjemy ho, ho. I piękna fioletowa skrzyneczka właśnie teraz leci. Może być postać. Tylko się jak nie powiem co. Zasłaniam wam teraz właśnie przedmioty. Ok. I. Pewnie nie będzie postaci. Jak zawsze, nie ma nigdy postaci tutaj. Czy otwierać dwa boksy? Otwieram. Gemy. Ulepszenie do Pami wydropiło, więc cieszę się z tego powodu. Bardzo się cieszę. I kończymy odcinek. Pa.